Sensa Caniers for Caniers. Musiałem od tego zacząć, bo pół godziny uczyłem się nazwy holenderskiego teamu, który jeździ na rowerach Sensa. Witajcie w moim królestwie na kanale Centrum Rowerowego. Dziś pokażę Wam właśnie rowery Sensa. Mało znana w Polsce, jest całkiem dobrze znana w Holandii. Marka Sensa powstała w latach dziewięćdziesiątych, a od ponad dwudziestu pięciu lat produkuje wysokiej jakości rowery karbonowe, M T B, gravelowe w ostatnich czasach i szosowe. Dzisiaj mam tutaj dla Was Giulię Evo na hamulcach tarczowych i Ultegrze D I dwa. Model wszystko mający, no może poza pomiarem mocy, ale przy cenie katalogowej dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych to i tak dostajemy bardzo dużo. Sercem tego roweru jest rama. Sensa swoje ramy robi w własnych formach. To nie są gotowe chińskie modele, tylko ich autorskie projekty. Tutaj, jak widzicie, też sztyca, koła czy zintegrowana z mostkiem kierownica są dedykowane do tego modelu. Całość tworzy bardzo fajną, spójną konstrukcję. Rama dopracowana w każdym szczególe. Nawet takie drobiazgi jak blokada sztycy jest zintegrowana z gniazdem pod klucz tutaj od wewnątrz, od środka, ukryte, wszystko schludnie dopasowane aerodynamicznie. Czarne, matowe wykończenie z takimi bardzo gustownymi i dopasowanymi detalami szarymi, czerwonymi, Evo Integrale, te sprawy. Prześwit na opony zostawiony troszkę większy. Tutaj są założone Schwalbe One w rozmiarze dwadzieścia pięć C, ale widać, że dwudziestki ósemki też swobodnie tutaj założymy. Oczywiście sztywne osie. Mamy tutaj karbonowe koła o stożku pięćdziesiąt, przygotowane pod tubeless, z tym, że opony są w wersji dętkowej. Rower wyposażony jest w grupę Ultegra osiem tysięcy sto elektryczną, ale rama jeszcze jest przystosowana również pod grupę osiem tysięcy pięćdziesiąt, tą jedenastobiegową z portem ładowania nie w tylnej przerzutce, tak jak w nowej grupie, tylko jeszcze montowanej w ramie. Również suport jeszcze w tej wersji jest na presficie, także w nowej wersji tego modelu można się spodziewać, że będziemy tutaj mieli suport na gwincie. Za to ten model z dwudziestu pięciu tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć jest w tej chwili przeceniony na dwadzieścia tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć i tego egzemplarza nie znajdziecie w sklepie online. Trzeba się pofatygować do sklepu stacjonarnego w Warszawie, żeby go sobie obejrzeć lub kupić. To jest rozmiar pięćdziesiąt trzy, mój, także jeszcze pewnie na koniec się nim przejadę. Są marki, gdzie za dziesięć i pół tysiąca dostaniecie aluminiowy rower na Tiagrze.
Tutaj oczywiście w promocji, ale za dwadzieścia tysięcy dostajecie karbonowy rower na karbonowych kołach, na karbonowym kokpicie i z karbonową sztycą. Również kierownica zintegrowana z mostkiem to model Supra, czyli dedykowany do tego właśnie modelu Sensa. Bardzo ładnie zintegrowane z podkładkami i z kapslem sterów, także wszystko stanowi schludną całość, nic nie wystaje na zewnątrz, mamy pełne aero. Oczywiście są dostępne tańsze modele, gdzie kable będziemy mieli jeszcze na zewnątrz, a kierownica nie będzie zintegrowana z mostkiem. Nie byłbym sobą, jakbym się do czegoś nie przyczepił. Siodełko Selle Italia Boost to nie jest mój ulubiony model. Dla mnie za szerokie na nosku i za twarde pod tyłkiem. To w zasadzie jedyny minus, który w tym rowerze znalazłem. Najnowszą grupę Shimano Ultegra D I dwa o kodzie osiem tysięcy sto widział już pewnie każdy z Was. Ale w skrócie powiem, co tutaj znajdziecie. Korby sto siedemdziesiąt dwa i pół, co przy tym rozmiarze ramy jest logiczne. Można też zamontować sto siedemdziesiąt lub sto siedemdziesiąt pięć. Przełożenia pięćdziesiąt dwa trzydzieści sześć na jedenaście trzydzieści z tyłu to już takie dość wymagające, ale dostępne są oczywiście mniejsze z blatem pięćdziesiąt albo większe z blatem pięćdziesiąt trzy. Również kasetę z tyłu można wybrać o innym stopniowaniu, nawet do trzydziestu czterech, jeżeli ktoś planuje tym rowerem dużo podjeżdżać. To pierwsza Ultegra, która jest częściowo bezprzewodowa. Manetki łączą się bezprzewodowo z tylną przerzutką, która kablem jest podpięta do baterii i do przedniej przerzutki. W pełni karbonowa, zintegrowana z mostkiem kierownica Supra Combo Integrale. Od dołu fajnie zamknięte kable hamulców hydraulicznych, także nic tutaj nie wystaje. Myślę też, że dałoby się tutaj od spodu zamontować taki centralny uchwyt do licznika. Koła są oczywiście na sztywnych osiach, ale w zestawie dostajemy taki klucz, który podróżuje sobie w tylnej osi i możemy go użyć do wymiany dętki albo żeby wyjąć koło do pakowania roweru. Chodźmy go zważyć. osiem trzysta pięćdziesiąt, trzysta trzeba odjąć za pedały, czyli goły rower waży osiem kilogramów. To jak na maszynę aerodynamiczną na stożkach pięćdziesiąt, na oponach z dętkami, z całkiem ciężkim siodełkiem jest, myślę, przyzwoity wynik. Żeby bike check był pełen, musimy zobaczyć, jak cyka tylna piasta. A cyka ona naprawdę zacnie. Co nie pojedziesz, to dowyglądasz. W tym rowerze wszystko się zgadza. Biorąc pod uwagę, że grupa Ultegry kosztuje bez mała dziesięć tysięcy, jakieś przyzwoite aerodynamiczne koła Z cztery, a tutaj cały rower na przecenie macie za dwadzieścia, a w pierwszej cenie za dwadzieścia sześć bez złotówki, To stosunek wartości użytkowej do ceny całej tej konstrukcji jest moim zdaniem bardzo dobry. Jeżeli szukacie optymalnego roweru, który ma wszystko, co możecie sobie wyobrazić, o czym możecie sobie zamarzyć, kupić i jeździć, żeby już nic nie wymieniać, nie kombinować, nie rozbudowywać, to myślę, że Sensa jest właśnie taką marką, na którą warto zwrócić uwagę. To, co jeszcze jest miłym zaskoczeniem na koniec, to że w rozmiarze pięćdziesiąt trzy, takim jak dla mnie, od razu mam w miarę krótki mostek i dość wąską kierownicę, więc jest szansa, że bez przeróbek będzie to dla mnie pasowało. A ja już jadę zobaczyć, jak to się sprawuje w boju, a wy myślcie, o czym chcecie kolejne wideo. Hej!